Witam Was, z tej strony DAWSZCZEQ i witam Was w zupełnie nowej, pełnej emocji serii na moim kanale Manhunt Polish Car Driving. Moim celem jest dostarczenie trzech dostaw jedzenia, a przeszkadzać mi w tym będą moi ekipowicze w przekolorowych Golfach dwa i Polonezach. Kto wygra tą szaloną rywalizację? Przekonacie się oglądając pierwszy odcinek Manhunt Polish Car Driving. A więc zacząłem od wylosowania auta na kole fortuny. Mogłem trafić coś lepszego, ale no nie będę narzekać, bo mogłem trafić coś gorszego, na przykład malucha. Tak jak widzieliście, padło na zielonego Pezera Vitesse. No powiedziałbym, że taki średniak, ale no może być, tak? Także auto, które wylosowałem, już stoi za mną. Jest to Pezer Vitesse. Za mną stoi już cała gwardia przy- przygotowana do odjazdu. No więc ruszyłem swoją podróż życia. Moi oprawcy startują minutę później, aby dać mi trochę czasu na odjechanie. Dość sprawnie odjechałem. Oj, chyba odjechali, już chyba odjechali, widzę. Bo jest dwuna... O kurde, jedzie za mną. Oho, już się zaczyna. Już tam widziałem jakąś kropeczkę. A więc moja samowolka nie trwała zbyt długo, ponieważ moi oprawcy już wyjechali, aby mnie złapać. Oj, oj, oj! Kurde, co tu się dzieje? Od początku było bardzo trudno. Moi ekipowicze wywierali na mnie dużą presję.
Odjechałem, dobra.
Przez większość czasu kręciłem się wokół Karwic, gdyż miałem tam swoją pierwszą dostawę. Gdy poczułem trochę więcej luzu, wziąłem swoją pierwszą dostawę z zajazdu skalnego.
Szybko, oj, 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 dobra, jestem. Dobra. Oni, oni się tam wywalają na tych polach. Dobra, ale ich trochę zgubiłem, no nie widzę ich ani trochę tak.
Jedzie prosto na Sławno Centrum.
Ja wiem, gdzie on jedzie. On chyba planuje jechać dwieście piątką.
Dobra, tutaj uwaga na tych hopkach, bo to... Jak ja wlecę gdzieś... No? Tu nie ma.
Postanowiłem uciekać D W dwieście pięć i to się opłaciło. Zgubiłem ich na dość długo.
Nienawidzę tej drogi, naprawdę, to jest tak kręte. A jak tutaj bym się zablokował, to już by był koniec, naprawdę.
Znajdowałem się dość daleko od moich oprawców i udało mi się to wykorzystać.
Jest pierwsza paczka! Czyżby pierwsza paczka bez, bez większego przypału?
W dość długich zmaganiach dostarczyłem swoją pierwszą przesyłkę, ale niedługo później dostałem kolejną dostawę, tym razem z pobliskiego Dino.
No, zajeżdżamy. Dino, let's go. Mamy. No. Dobra, mam. O nie, jedzie ktoś, jedzie! O nie! O nie, dwóch już tu jest. Nie!
No i wreszcie mnie znaleźli i zaczął się za mną pościg.
O cholera. Dobra, dawaj Peugeotiku, wierzę w ciebie. Chłop tam znak się wpieprzył. Dobra, w lewo, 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 lewo.
Dostarczyłem drugą przesyłkę, została już tylko jedna i wygrywam.
Nie wiem, co ja mam zrobić, nie wiem, co zrobić. On mnie tu bierze już. Dobra, ro robię coś takiego.
Gdy byłem ścigany przez moich oprawców, stało się coś, co mogło zakończyć moje zmagania w tym manhuncie.
Jak oni tak będą myśleli, to ta trzecia paczka może być nie do zrobienia. Niestety.
Oj.
Kowalu, jest, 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 jest! Bierzcie, bierzcie, bierzcie go, bierzcie go, bierzcie go!
Jest, jest, jest! Blokujcie Sławinów.
Jest, zablokowałem, jest, jest, jest! Bierzcie, bierzcie, bierzcie go, bierzcie go, bierzcie go! Bierzcie go!
Dobra, tu jest, tu jest, tu, tu, tu. Co się dzieje? Oni się sami blokują. Co się tu stało? Dzięki mojemu szczęściu udało mi się jakimś cudem stamtąd uciec. Taktyki, ej. Ja pierniczę. Ej, dobra, stresowałem się. Ja już myślałem, że to będzie pograne. Co to są za chodniki? Co to są za chodniki, te? No, ja pierniczę. O cholera. No i się zaczyna. No i się zaczyna znowu. On zaraz poleci ze mną. O kurde. Tego to się nie spodziewał. O oj. Oni sami o siebie się, kurde, rozwalają. Moi oprawcy siedzieli mi ciągle na ogonie. Miałem bardzo ciężko im uciec. Co się dzieje? Nie no, ja, ja z tej pizzy nigdy nie wezmę, no. O cholera. No i...
Jedzie, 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 jest tu, jest tu, Blo- jest, jest, jest. Blokuje, blokuje, blokuje. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i nie udało się.
Mam ostatnią paczkę. To jest tylko kwestia czasu.
Nie, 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 nie mandat, nie! <laughs> Dwa tysiące.
Czemu tu jest woda? Wleci! Wleciał! Ty wleciał! Dobra, on, oni chcą, żeby... Oni chcą do mnie wejść. Oni chcą do mnie wejść, do auta. Stary Jarosław. Jestem! Czy, czy ja wygrałem? Gdzie to jest? No i chyba mamy to. Yeah.
No i jak widzicie, udało mi się wygrać. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach.
Gdzie wyście
Wszyscy mieli,
No, siema.
znikli wszyscy?
wszyscy mieli.
Pa, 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 pa,
Pa, pa, pa. Adios.
Nie, nie czekaj!
Kopę lat.
pa.
Kopę lat.
<laughs>
<laughs>